To ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Miło mi Wam przedstawić swój punkt widzenia i tego, jak ta, jak to życie podczas szkoły i też po szkole się potoczyło. Wiem, że pan Karol będzie miał też listę zacnych pytań, które pewnie gdzieś tam mocniej rozwiną tematy i szkolne, i to, co działo się po szkole. Myślę, że tak w ramach takiego wprowadzenia i jakby stworzenia takiego, mm, no, takiego frameworku, jeżeli mogę tak powiedzieć, to chciałbym Wam powiedzieć, że to zaproszenie pojawiło się w takim dobrym momencie mojego życia, bo miałem takie, mogę powiedzieć, trochę przemyślenia, trochę taką ewaluację swojego życia, swojej kariery, tego, w jaki sposób poprowadziłem poszczególne rzeczy. I wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby czasami wrócić i zastanowić się, czy jesteśmy w tym miejscu, w którym chcemy być, bo zakładam, wy jesteście druga klasa? Druga klasa. I teraz cztery klasy są, więc jeszcze macie dwa i pół roku do, do matury. Czy ktoś z Was już wie, kim chcecie zostać w przyszłości? Albo kto wie?
Hania wie.
To jedna osoba wie tylko, tak?
Jedna osoba. No nie dziwi mnie to, bo ja też bardzo długo nie wiedziałem tak naprawdę, kim chcę zostać i myślę, że do końca dalej nie jestem przekonany, czy jestem w tym miejscu, w którym chcę być i trochę mam takie poczucie, że, że mógłbym jeszcze dużo zmienić, mógłbym coś innego zrobić w życiu i powiem wam szczerze, że mam dwadzieścia siedem lat, więc to już jest taki, wydaje mi się, że zacny wiek. Przynajmniej jak byłem na waszym miejscu, to mi się wydawało, że ludzie, którzy mają po dwadzieścia siedem trzydzieści lat, to już poruszają się o balkoniku i myślą o emeryturze, więc tak źle jeszcze nie jest. Natomiast chciałbym się też z wami podzielić tymi przemyśleniami, które miałem i trochę wskazać wam takie punkty, które w życiu wydaje mi się, że są dosyć ważne. I często to myślę, że będą takie też trochę prawidła, które gdzieś tam może wasi rodzice albo dziadkowie wam przekazują. Mi się zawsze wydawało, że to nie jest prawda i że to jest jakby takie, takie ogólne powiedzenie. Natomiast, natomiast to jest prawda i jakby w pewnym wieku człowiek dochodzi do tego, że te prawidła były, były gdzieś tam kwestią czasu, żeby do nich dojść. I trochę myślałem, że będziemy mieli taki delikatny flipchart, żeby mógł wam to narysować, bo wizualizacja jest bardzo ważna, ale wyobraźcie sobie taki trójkąt, w którym na każdym wierzchołku macie taki konkretny element i z tych, z tego trójkąta ja na górze bym dał pracę, w lewym dolnym rogu bym dał naukę, a w prawym dolnym rogu ludzie. I e, wydaje mi się, że odnośnie pracy i nauki będziemy trochę więcej rozmawiać, natomiast <coughs> myślę, że skupiłbym się teraz na, na ludziach, bo ludzie to jest bardzo ważny element. Spotykamy ich zarówno w pracy, podczas elementu kształcenia. Jest bardzo ważne to, żeby w pewien sposób pielęgnować dużo relacji, ale też umieć dostrzec, dostrzec pewne zagrożenia. Myślę, że jak będziemy rozmawiać o doświadczeniu zawodowym, to też Wam nieco więcej powiem na ten temat. Natomiast pamiętajcie o tym, żeby te, te relacje gdzieś tam pielęgnować i często zdarza się tak, że na pewnym etapie życia poznajecie konkretne osoby. Nie wiecie jeszcze do końca, do czego to będzie zmierzać, ale, ale, ale te osoby są, <clears throat> są dosyć ważne w życiu. I Ja to teraz tak trochę określam, że dookoła tego trójkątu jest taki mm, kwadrat, w którym, który dotyczy decyzji. I teraz decyzje w życiu są bardzo trudne. Mi się wydawało zawsze, że podejmowanie decyzji jest, jest dosyć proste, natomiast to niestety trochę z biegiem czasu się zmienia i wydaje mi się, że im jesteśmy starsi, tym czujemy większą wagę tych decyzji. I te decyzje o tyle są ważne, że one rzutują na wasze dalsze życie. Ja zawsze do tego podchodziłem tak, że jak miałem osiemnaście lat, dwadzieścia i widziałem to, że, że jeżeli podejmę decyzję, to ona będzie rzutować na mój wiek, nie wiem, dwudziestu trzech, dwudziestu czterech lat, ale dalej będę miał bardzo dużo czasu, żeby tę decyzję zmienić. Więc jak teraz macie taki moment w życiu, w którym chcecie coś zdecydować i jeszcze nie wiecie, kim chcecie zostać w przyszłości, albo gdzie chcecie, gdzie chcecie po prostu być za dwa, cztery, pięć lat, to ten temat decyzji wygląda tak, że, że zawsze tą decyzję możecie jeszcze później zmienić. Nie, nie trzymajcie się kurczowo tego miejsca, do którego dążycie, bo jeżeli poczujecie w pewnym momencie, że to nie jest to, gdzie byście chcieli być, to, to pamiętajcie, że zawsze to, to możecie zmienić. No i tak naprawdę zamykającą klamrą tego wszystkiego jest czas i czas jest tutaj bardzo ważny, dlatego że mm, zawsze macie czas na to, żeby podjąć kolejną decyzję, żeby coś zmienić w swoim życiu i czas ma to też do siebie, że często z perspektywy czasu oceniamy te decyzje, czyli dochodzimy do takiego momentu, w którym, w którym patrzycie wstecz i trochę ewaluujecie, czy dobrze przeżyliście ten rok, te dwa lata, te trzy lata, te pięć lat. I dla mnie taką, takim clue i taką klamrą zamykającą właśnie ten temat decyzji życia jest to, żeby w pewien sposób żyć tak, że jeżeli dzisiaj na przykład odwrócicie się i powiecie, kurczę, te dwa ostatnie lata czy trzy ostatnie lata mogłem inaczej przeżyć, mogłem podjąć inne decyzje, nie trwajcie w tym, bo jeżeli będziecie dalej trwać w tym i nie zmienicie nic z dnia na dzień, to, to dojdziecie do takiego punktu, w którym za kolejne trzy lata odwrócicie się i to już nie będą trzy, tylko to będzie już sześć lat, kiedy trwaliście w jakiejś sytuacji, która, która wam nie odpowiadała. To jest jakby szeroki temat, można to przenieść tak naprawdę na każdą sferę życia, więc, więc to jest taki początek i wydaje mi się, że tym, to, to jest takie wprowadzenie, które chciałem zrobić, żebyśmy trochę Żebym mógł Wam pokazać, jak ja na to patrzę, jak ta ewaluacja z mojej strony, którą gdzieś tam pod koniec zeszłego roku dokonałem, na czym, na czym była oparta. Graliśmy, mieliśmy trzyletnie liceum i pod koniec pierwszej klasy, wy pod koniec drugiej klasy, rozumiem, wybieracie te rozszerzenia, czyli musicie podjąć efektywnie decyzję, w jakim kierunku chcecie pójść, co chcecie studiować, no bo to też determinuje później, oczywiście wcześniej jaką maturę musicie zdać, żeby dostać się na dane studia. E, tak jak w tym bio, które przesłałem, e, ja bardzo długo nie wiedziałem, co chcę robić dalej w życiu, na jakie studia się udać. E, I pamiętam, że ta końcówka pierwszej klasy była bardzo dla mnie stresująca i szukałem cały czas e, jakiejś inspiracji, czym mógłbym się zająć. E, pierwszym takim pomysłem była medycyna i gdzieś tam czułem takie, mm, czułem, że chciałbym zostać lekarzem, pomagać, ale też, ale też mieć taką wąską specjalizację, która, która pomogłaby mi po prostu gdzieś tam w przyszłym życiu. Stąd też tak naprawdę zainicjowało, to, to zainicjowało wybór matematyki, biologii i chemii, bo tak naprawdę drugą klasę liceum zaczynałem właśnie z tymi trzema rozszerzeniami. Jeżeli szukacie tego, kim byście chcieli zostać w przyszłości, jakie studia chcielibyście podjąć. Ja przeprowadziłem wiele rozmów z różnymi ludźmi, również z obecnymi studentami medycyny, i, ale też bodajże z dwoma lekarzami, w jaki sposób to wygląda, jak to działa, no bo to też nie jest, to akurat jest bardzo, to są bardzo trudne studia, wieloletnie i tak naprawdę, żeby mieć porządną specjalizację, to, to myślę, że trwa około dekady tak naprawdę, żeby, żeby zostać lekarzem. W moim przypadku, ja pamiętam takie jedną rozmowę, którą miałem właśnie z ówczesną studentką, ona była na piątym albo na szóstym roku medycyny. I ona mi powiedziała taką rzecz, która dla mnie wtedy była tak, kompletnie zmieniała tą sytuację. Teraz na to trochę inaczej patrzę. Natomiast ona mi wtedy powiedziała, że to nie jest tak, że ja jako student jestem w stanie sobie wybrać specjalizację. Dlatego, że przynajmniej wtedy, kiedy ja rozmawiałem na ten temat, było tak, że na każdym roku była określona liczba miejsc na każdą specjalizację. I to było tak, że było jedno albo dwa miejsca na cały Kraków na przykład, z czego bez znajomości trudno jest się dostać na te najbardziej oblegane specjalizacje. No i w pewnym miejscu dochodzi się do ściany. Teraz bym na to patrzył inaczej tak naprawdę, bo trochę z perspektywy doświadczenia wiem, że Każdą sytuację można w jakiś sposób rozwiązać. Jeżeli czegoś bardzo chcecie, to, to, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem możecie do tego spokojnie dążyć i faktycznie dojść do tego miejsca, w którym, w którym chcecie być, albo do tego miejsca, które sobie założyliście po prostu jako, jako cel. Natomiast jeżeli chodzi o moje plany związane z medycyną, tutaj biologia po trzech miesiącach skutecznie wyjaśniła mi, że to nie jest droga dla mnie. Ja niestety nie potrafię się uczyć na pamięć rzeczy, dlatego też historia była dla mnie zawsze trudna i, i dużo lepiej odnajdywałem się jednak w takich przedmiotach, w których można, mając taki szerszy punkt widzenia, po prostu do czegoś dojść, coś zrozumieć i wtedy to tak naprawdę działa, a, a biologia niestety była takim elementem, który, który bardzo mocno mnie, że tak powiem, zniechęcił, bo po prostu nie potrafiłem się tego nauczyć wszystkiego na pamięć. I jakby to był etap, w którym zostałem z dwoma rozszerzeniami, z matematyką i z chemią. Myślałem, chciałem właściwie zostać pilotem. Myślę, że dla Was, jeżeli mogę Wam dać jakąś radę, zobaczcie na to, jakie są dni otwarte na poszczególnych uczelniach. Bo ja byłem w Dęblinie, w Dęblinie jest szkoła oficerska właśnie w kontekście zostania pilotem. Generalnie zostać pilotem można tak z grubsza, to co pamiętam, na dwa sposoby, czyli można wyrobić sobie licencję na własną rękę, to jeszcze tam parę lat temu kosztowało około dwieście tysięcy złotych, żeby te wszystkie potrzebne licencje wykonać. Można było też pójść właśnie do Dęblina, do tej szkoły oficerskiej, tam faktycznie te, te, te szkolenia, większość tych, tych szkoleń było jakby zapewnione przez państwo w cenie, tam chyba tylko jedno takie podstawowe trzeba było, trzeba było zrobić za dwadzieścia tysięcy złotych, z tego co pamiętam wtedy, teraz nie wiem tak naprawdę, jak to wygląda. I powiem Wam szczerze, że to jest bardzo fajne i bardzo potrzebne, jeżeli możecie poprosić, nie wiem, na przykład rodziców, jeżeli ta szkoła nie jest, nie jest w Krakowie, tylko no Dęblin akurat jest w okolicach Lublina, Puław, Lubelskie generalnie, więc to też nie jest tak prosto się dostać jak na przykład do, nie wiem, Warszawy, Wrocławia czy Poznania. To, to skorzystajcie, skorzystajcie z takiej możliwości, bo to mi dało bardzo mm, fajny pogląd na to, w jaki sposób te studia przede wszystkim wyglądają, bo to też jest, e, wydaje mi się, bardzo ważne, e, w sam, sam cel dojścia do jakiegoś momentu jest ważny, natomiast ta, ta, ta droga też jest ważna, żebyście byli na nią przygotowani. Na przykład w perspektywie zostania pilotem W Dęblinie dostałem, jakby rozmawialiśmy tam ze studentami, którzy oprowadzali, e, oprowadzali nas po całym kampusie e, i oni mówili, że na początku na studia dostaje się około trzystu czterystu osób, więc e, dosyć pokaźna pula, pula osób, które na każdym roku studiują. Natomiast powiedzieli, że na ostatni rok dociera e, od piętnastu do dwudziestu osób. Reszta odpada po drodze. To są bardzo trudne studia i teraz z tych piętnastu do dwudziestu osób e, około jedna trzecia trafia na kontrolę wieży lotów, jedna trzecia zostaje mechanikami, a jedna trzecia zostaje faktycznie pilotami. E, I to są takie informacje, które jesteście w stanie zebrać, jak właśnie porozmawiacie z ludźmi, którzy studiują, którzy przeszli tą ścieżkę, którzy, czy też z ludźmi, którzy pracują na przykład jako, jako dana profesja, dany zawód. Więc to jest, to jest bardzo ważne. Ja w końcu zrezygnowałem z tej perspektywy bycia pilotem, bo trochę nie odpowiadało mi, nie odpowiadała mi taka wizja takiego życia w ciągłych rozjazdach. No i też jest taki element w byciu pilotem, gdzie bardzo szybko możecie stracić pracę tak naprawdę ze względu na problemy zdrowotne. Jeżeli pojawią się jakieś problemy zdrowotne, wtedy szczególnie ze wzrokiem na przykład, e, możecie po prostu stracić możliwość wykonywania tego zawodu, więc to ym, może, ale nie musi e, się udać, ale też nie daje wam takiej, e, takiej stabilizacji. E, no i tak naprawdę to był czas, kiedy dosyć mocno interesowałem się biznesem, polityką i poczułem, że to jest jakby ścieżka, w którą chciałbym pójść. I e, jakby bardzo dużo czytałem na te tematy, interesowałem się giełdą i to jakby bardzo mnie zainteresowało i stwierdziłem, że chcę pójść właśnie, właśnie w tym kierunku. E, natomiast trochę wracając do tych rozszerzeń, e, matematyka, zawsze lubiłem matematykę i zawsze uważałem i dalej uważam, że matematyka jest bardzo ważna. Mimo tego, że możecie nie widzieć celu w liczeniu delty, w wzorach skróconego mnożenia, sinusach, kosinusach i tak dalej, to uwierzcie mi, że to się przydaje. To nie jest tak, ja nie chcę wam mówić, że codziennie teraz liczę deltę i jest mi to potrzebne do, do, do życia w takim rozumieniu, natomiast matematyka bardzo fajnie kształtuje myślenie, sposób pewien radzenia sobie później na studiach, bo później w zależności od tego, jaki kierunek oczywiście wybierzecie, ale macie matematykę, która jest kontynuacją tego, co było w szkole, macie statystykę, ekonometrię na przykład, jeżeli to są kierunki ekonomiczne i to są kierunki, które są bardzo mocno oparte na matematyce i bardzo trudno jest sobie później też poradzić, jeżeli się zaniedba w pewien sposób tą matematykę gdzieś tam na starcie. Ale wszystko jest oczywiście do nadrobienia, więc to też nie jest tak, że, że nagle musicie zrezygnować z jakichś planów, bo, bo, bo gdzieś tam się tego obawiacie. Tym bardziej, że tak z perspektywy czasu ta matematyka, która jest w szkole, jest dosyć łatwa i to dosyć łatwo jest wszystko przyjąć i uwierzcie, że później dopiero się zaczynają ciekawe rzeczy, które są już dużo, dużo trudniejsze, więc, e, więc matematyka była dla mnie taką podstawą, z której na pewno nie chciałem zrezygnować. Natomiast chemia, z chemią było tak, że postać pana Karola e, znacząco mnie zachęciła do tego, żeby pozostać na tej chemii i to była też czysta przyjemność e, uczestniczyć w lekcjach z panem Karolem. E, widzę, że pan Karol też trochę złagodniał przez lata. Jakieś, te, te żarty były troszeczkę ostrzejsze zawsze, jak pamiętam. E, natomiast to, to był jeden z takich elementów, ale drugi element był taki, że chciałem sobie zostawić trochę furtkę, czyli w teorii byłem pewny, czego chcę, do czego chcę pójść, natomiast wiedziałem, że to się może zmienić, bo jakby podjąłem decyzję pod koniec pierwszej, pod, właściwie w połowie drugiej klasy, ale miałem tą świadomość, że jak stanę przed, przed wyborem uniwersytetu już po napisaniu matury, może się okazać, że będę potrzebował jeszcze właśnie dodatkowych punktów albo ten przedmiot dodatkowy mi się przyda, więc jakby trochę podsumowując, na pewno wybierzcie to, co Was interesuje, to z czego, w czym się czujecie dobrze, natomiast bierzcie też pod uwagę, gdzie chcielibyście się dostać, czyli zobaczcie sobie, jakie uniwersytety, jakie są teraz w ogóle zasady przyjęcia, bo powiem szczerze, że, że nie jestem przekonany i nie wiem, jak to, jak to w tym momencie wygląda, co jest jakby ważniejsze, co jest bardziej istotne. No zakładam, że to dalej jest średnia z matur, więc to jest jakby, myślę, że clue tutaj tego, jaki przedmiot chcielibyście wybrać na, na rozszerzeniu. I powiem Wam szczerze, że też nie bójcie się tego, bo to wymaga bardzo dużo pracy, tak jak matematyka, chemia, no każdy inny przedmiot tak naprawdę, żeby zdać maturę rozszerzoną na wysokim poziomie, wymaga to od Was na pewno dużo pracy, natomiast warto poświęcić ten czas, dlatego że jeżeli teraz w pewien sposób um, chcielibyście to zaniedbać albo trochę byście to zignorowali, e, po ukończeniu liceum, jak zdacie już matury i potem stwierdzicie, kurczę, ale chciałbym pójść w to miejsce albo w tamto miejsce, e, będziecie stali przed takim problemem, będzie trzeba albo zrobić tą maturę jakoś dodatkowo, nie wiem, jakie są teraz możliwości, ale jakby mam znajomych, którzy, e, którzy chcieli się dostać na medycynę, potem poprawiali te matury e, i, i to, to, to gdzieś tam też opóźniało trochę ten proces zaczęcia tych studiów, więc Przed Wami dwa lata e, wytężonej pracy, ale myślę, myślę, że warto i, e, i, i skupiłbym się naprawdę na e, przedmiotach, które lubicie, ale też na przedmiotach, które będą, e, będą Wam potrzebne.